Halo? Cześć widzowie, z tej strony smalciak, a to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj sobie wam y, tak naprawdę przekażę moją wiedzę, jeśli chodzi o jakość na filmów na YouTube. Mam nadzieję, że mój poradnik wam się spodoba, y, będzie podobał, bo po prostu taka wiedza jest dosyć y, mała, a ja jednak już trochę tutaj próbuję zrobić jaki, jakiś większy po prostu film z większą jakością, co mi nigdy nie wychodzi. Ale za chwilę wam powiem dlaczego, więc widzimy się w pierwszym akcie. Dobra, powiem wam tak, myślę, że ważnym argumentem jest zaczęcie od tego, że nawet jak nagracie w H D film, tak jak mój ostatni, to jeśli jesteście małym youtuberem, to jest coś takiego jak formaty kodeku na YouTubie i YouTube wam i tak wybierze ten gorszy, bo po prostu jest, wiecie, że YouTube myśli, że nie wypalicie, co nie? I nie chce na was marnować miejsca na serwerze, ale jest możliwe, żeby ten kodek po prostu sobie wbić lepszy, czego ja tak szczerze mówiąc wiedziałem, ale myślałem, że kupię sobie nowy monitor i będę nagrywał, co nie, w H D, to ten kodek automatycznie mi się da. Otóż k***a nie. <laughs> Bo tutaj po prostu chodzi w tym o to, że jak macie film w H D, to musicie go przekonwertować na minimum dwa K. Wtedy dostajecie lepszy kodek i wasze filmy będą po prostu lepsze. Jak do czegoś takiego po prostu dojść? Jak po prostu wyeksportować film w jak najlepszej jakości? Już za chwilę się dowiemy, już wam po prostu odpalam Premiera Pro i lecimy z tym. Dobra, posłuchajcie, wejdę w jakiś losowy projekt na Premierze, na przykład w ten i jakby wam to ja pokazać. Robimy tak, że oczywiście klikamy w media, to właśnie na przykład mój stary, ale, ale tak jakby wam jeszcze coś pokażę. Jesteśmy w nowym projekcie, robimy coś takiego jak New Item, Sequence. Tutaj nie wiem, jakaś nazwa, na przykład hmm, rozdzielczość, tak żebyście na pewno zapamiętali, settings i robimy tak. Tutaj y, wchodzimy w custom, dajemy tutaj jakby rozdzielczość cztery K. No za chwilę wam pokażę, co to jest za rozdzielczość, tylko że ja nie pamiętam. Dobra widzowie, doedukowałem się trochę i taka jest jakby rozdzielczość cztery K, więc polecam sobie ją ustawić właśnie, bo to jest najważniejsze. Herce wiadomo najwięcej, bo nawet w audio wiem, że to jest audio, znaczy w sumie to ja sobie zostawię takie, ale to już zależy od was. Wiadomo, że wszystkiego tak naprawdę chcę mieć jak najwięcej. I tutaj mamy jakby klatki na sekundę, to wiadomo, że wybieramy sześćdziesiąt. Nazywamy ten sequence właśnie rozdzielczość i to mamy rozdzielczość cztery K, tak, taki mamy sequence i przykładowo właśnie ja sobie przerzucę jakiś z mój film, nie wiem, C S Podcast na przykład ten.
Bo to jest właśnie film w Ultra H D. Patrzcie, przenosimy go tutaj. Cześć! I tutaj ten film wygląda w ten sposób, a jak go po prostu dać na tą wyższą, to banalnie po prostu, po prostu dajemy na dwieście skalę.
To jest trochę takie żenujące, bym powiedział. No i co
Jak coś nie martwi się o jakość, tutaj mamy teraz full jakość i tak wygląda pełna jakość.
jeszcze mogę odnośnie tej sprawy powiedzieć?
Możecie sobie jeszcze pokombinować, ale to, to jest po prostu najprostszy sposób, żeby dać swój film w cztery K. Fakt, są tu takie paski, ale one będą i mi, raczej, powiem wam tak, raczej na YouTubie y, te, pas, y, te paski nie będą jakimś dużym problemem, więc ja bym się o to nie martwił. To też jest ważna sprawa, jak będziecie to eksportować. Klikacie sobie tutaj file, eksport, media, to jest logiczne i tutaj musimy wam dać takie jakby specy-, w sumie ja muszę dać wam specjalne ustawienia. Mianowicie tutaj wybieramy high bitrate, chodzimy tutaj w, tutaj czekajcie, o tutaj o, o tutaj w profil i właśnie <laughs> od, od dobra, no i level <laughs> pięć dwa i tutaj high. Tutaj jeszcze, dobra, i po prostu y, ustawcie sobie też tutaj te ustawienia tak jak ja to mam. Schodzicie sobie na dół, V B R two pass i ustawiamy na fulla, na trzysta. I tutaj po prostu, i, jak, i po prostu eksport. Możecie sobie jeszcze tutaj nazwać film y, i wybrać miejsce, gdzie się ma zapisać. I powiem tak, lepszej y, jakości po prostu nie znajdziecie.